Moje drogie, moi szanowni, witam Was serdecznie i gorąco niezmiennie w kolejnym odcinku na kanale Dawnotemu. Jednak dziś będzie to odcinek nietypowy, który do tej pory nie zagościł na naszym kanale, bowiem jest to odcinek, nie wiem czy wyczekiwany, czy niewyczekiwany, ale proponowany przez nas od dłuższego czasu, czyli odcinek Q&A, mówiąc angielska, a mówiąc bardziej po polsku, pytania i odpowiedzi. Od pewnego czasu zachęcaliśmy Was do tego, byście w komentarzach dzielili się waszymi pytaniami, które macie do nas, i my właśnie zmontujemy jeden odcinek, który będzie na tym polegał, że nie będę opowiadał o różnych aspektach historii, do czego jesteście, mam nadzieję, przyzwyczajeni oglądając nasze odcinki, a będę odpowiadał na wasze pytania. Dlatego pozwólcie, że zanim do tego przystąpię, to jak widzicie nie jest li tylko i wyłącznie atrapa, to nie jest ozdobnik, to jest rzecz bardzo funkcjonalna, co widać. Zacznę zatem do odpowiedzi, przystąpię do odpowiedzi. Tych pytań było trochę, natomiast zachęcam Was oczywiście do tego, byście zostawiali kolejne pytania, bo jeżeli wyrażacie taką chęć, to będziemy cyklicznie tworzyć odcinki z pytaniami i odpowiedziami. Wydaje mi się, będzie to dosyć ciekawe urozmaicenie na kanale Dawnotemu. No i pierwsze pytanie, które otrzymaliśmy, jedno z pierwszych pytań, które otrzymaliśmy w naszych komentarzach, to pytanie, które sformułował pan Stefan z Ateneum. I pytanie brzmi, czym zajmuje się pan poza YouTube'em? Panie Stefanie, drodzy Państwo, poza YouTube'em zajmuję się rzecz jasna pracą zawodową. Jest to praca związana z książkami, z literaturą, z kulturą. Mówiąc wprost, pracuję w instytucji kultury, a oczywiście dodatkowo cały czas poszerzam swoje horyzonty, poszerzam swoją wiedzę, jeżeli chodzi o historię. Jestem zafascynowany badaniem, czy też analizowaniem różnych źródeł historycznych, odkrywaniem pewnych historii na nowo. No i co ciekawe, jestem też bardzo zafascynowany przekazywaniem wiedzy, co też w swojej pracy bardzo często czynię i czynię to zarówno dla młodzieży, dla osób starszych, dla osób dorosłych, bowiem organizuję też co pewien czas cykliczne spotkania face to face na żywo, które są związane z moim miejscem pracy, więc zajmuję się generalnie pracą w instytucji kultury, pracą z historią szeroko rozumianą. Kolejne pytanie to użytkownik Linusek1.
To ja mam pytanie, to cytat oczywiście. Chodzi mi o lot Hessa do Wielkiej Brytanii. Z racji wieku oglądałem jeszcze w latach 90. telewizyjne programy historyczne, w których padała informacja o tym, że w 2016 roku mają być odtajnione dokumenty dotyczące tego słynnego lotu. Czy coś się wyjaśniło w tej sprawie, czy dokumenty rzeczywiście zostały odtajnione i czy przyniosło to faktycznie przełom? Pan Marcin. Panie Marcinie, jeżeli chodzi o ten kontrowersyjny lot Hessa do Anglii, to jest to rzeczywiście sprawa do dzisiaj bardzo szeroko dyskutowana, bowiem istnieje ogromna ilość opinii na temat tego, dlaczego w ogóle Hess poleciał do Anglii. Co chciał ugrać. Oczywiście ja domyślam się, jakie programy z lat 90. pan oglądał. Ten temat był bardzo często poruszany w różnych programach historycznych. Jeżeli chodzi o dokumenty, one są stopniowo co pewien czas odtajniane. Trzeba śledzić, bo nie jest to jak gdyby specjalnie nagłaśniane w sferze publicznej. Trzeba śledzić dostępne chociażby w internecie archiwalia, dostępne archiwalia instytucji państwowych, amerykańskich, brytyjskich, francuskich. Co pewien czas tam pojawiają się odtajnione dokumenty. Ostatnio bardzo prężnie działa chociażby strona amerykańska przy odtajnianiu różnych historycznych dokumentów i archiwów i zachęcam do śledzenia chociażby stron internetowych tych instytucji. Jeżeli chodzi o Brytyjczyków, to archiwum w Kew bardzo sporadycznie udostępnia odtajnione archiwalia, ale są one dostępne. Natomiast z lotem Hessa i z dokumentami z tym związanymi jest pewien problem. Brytyjczycy co pewien czas przesuwają granice, kiedy to będą odtajnione dokumenty związane właśnie z tym okresem i z postacią Hessa. Warto wspomnieć o tym chociażby, że traktowanie Hessa po wojnie, po procesach norymberskich było dosyć specyficzne. Pamiętajcie o tym, że Hess został skazany na karę więzienia, nie na karę śmierci, nie został stracony w Norymberdze. I pamiętajcie też o tym, że Hess był utrzymywany jako jedyny więzień w niemieckim więzieniu Spandau do czasu swojej śmierci, no, w latach 80., kiedy był już bardzo sędziwym człowiekiem. I co niezwykle interesujące, Hess prawdopodobnie zabrał swoją tajemnicę do grobu, ale potwierdzam i powtarzam to bardzo mocno prawdopodobnie, bowiem dochodzą do nas informacje, że Brytyjczycy i Amerykanie są w posiadaniu dokumentów dotyczących prawdziwości i różnych zachowań Hessa, które doprowadziły do tego wydarzenia, czyli do lotu do Anglii. Więc jest to jedna z faktycznie większych zagadek dotyczących Hessa, dotyczących II wojny światowej. Ja cały czas też w tej kwestii powtarzam, że dla mnie osobiście bardzo zagadkowa jest jego śmierć. To, w jaki sposób miał Rudolf Hess odebrać sobie życie w takim wieku? Więc no, jest to z pewnością jeszcze sprawa, na której rozwiązanie będziemy musieli trochę poczekać. Nie wiem, czy w perspektywie kilku kolejnych lat te dokumenty, o których pan Marcin mówi, będą odtajnione. Na tą chwilę jest więcej zagadek, więcej znaków zapytania niż rzeczywiście faktów w dokumentach odtajnionych. Kolejne pytanie to użytkownik Kaszkiet75. Pytanie, jak Litwini dzisiaj odnoszą się do postaci Jagiełły, wielkiego króla Polski, jakby nie patrzeć? No właśnie, w odcinku, który opowiadał o Władysławie Jagielle, mieliśmy kilka komentarzy dotyczących tego, że no jaki to król Polski, skoro pochodził z Litwy, no nie ukrywajmy, był królem Polski, rzeczywiście pochodził z Litwy. I jakie Litwini mają podejście do Władysława Jagiełły? Ano Litwini mają do niego podejście dość ambiwalentne, żeby nie powiedzieć, że nieco chłodne. Ponieważ w opinii litewskiej Jagiełło uchodzi właśnie li tylko i wyłącznie za króla Polski. Dla Litwinów z tego okresu ważniejszy z pewnością jest jego kuzyn, wielki książę Witold. To on jest rzeczywiście wynoszony na historyczne piedestały. Bardzo mocną postacią historyczną na Litwie współcześnie jest Giedymin. Zresztą w Wilnie wzgórze Giedymina jest jednym z bardziej charakterystycznych miejsc, góra Giedymina. Natomiast jeżeli chodzi o Jagiełłę, on jest wspominany w litewskich podręcznikach szkolnych. Ja zrobiłem research przed tym odcinkiem, więc zapoznałem się troszeczkę z programem nauczania historii na Litwie. Tam rzeczywiście Jagiełło jest wspominany, ale ma on zdecydowanie mniejszą pozycję niż chociażby wspomniany przeze mnie Witold. Dla Litwinów Witold jest postacią numer jeden. No nie ukrywajmy, był wielkim księciem litewskim, co prawda musiał bardzo ściśle kooperować z Jagiełłą, ale no, Litwini też wspominają o tym, że Jagiełło bardziej pochłonięty był sprawami polskimi niż sprawami litewskimi, stąd też wielki książę Witold jest tym bardziej wynoszonym na piedestał niż Jagiełło. Czyli tak jak powiedziałem, tak jak nadmieniłem, podejście do Jagiełły na Litwie jest raczej chłodne niźli u nas. U nas jest oczywiście symbolem wielkiego zwycięstwa chociażby pod Grunwaldem. Kolejne komentarze, kolejne pytania. Użytkowniczka, jak się domyślam, Mrs. Fanfication. Co do Q&A. Czym się jeszcze pan interesuje? To jest jedno z pytań. Rozumiem, że oprócz historii czym się jeszcze interesuje? No jest tych zainteresowań dosyć sporo. Między innymi, co wydaje mi się dosyć ciekawe z mojego punktu widzenia, interesuję się gastronomią. Lubię gotować, lubię odkrywać nowe smaki, lubię zaskakiwać w kuchni tym, co przyrządzam, więc to jest w zakresie moich zainteresowań.
A ostatnio od kilkunastu ładnych miesięcy interesuję się także rzeczą, która może wydawać się śmieszna, ale uwierzcie mi, że jest pasjonująca, bowiem interesuję się pewnymi klockami duńskiej firmy, której oczywiście nazwy nie będę wymieniał, bo nie jest sponsorem naszego odcinka. I tak, rzeczywiście jestem wkręcony od pewnego czasu w budowanie różnych rzeczy z tych klocków. Być może wynika to też z tego, że mój syn zaczyna się coraz bardziej też klockami interesować. Natomiast wspomniałem tu o sponsorach, żeby była jasność, moi drodzy, moi szanowni państwo, do tej pory kanał dawnotemu nie korzystał z żadnego sponsoringu, nie sponsorował nas nikt, więc nazwy, które nieraz padały w odcinkach różnych firm czy też przedsiębiorstw, one oczywiście nie miały nic wspólnego z żadnym sponsoringiem. Natomiast pragnę zaznaczyć, że jeżeli byłaby taka sytuacja, to taki odcinek, który byłby odcinkiem sponsorowanym, on będzie oczywiście odpowiednio w ramach polityki YouTube'a opisany i to będzie wszystko zaznaczone. Także staram się nie wymieniać różnych nazw, żeby też nie wiązać nas z tym, że potencjalnie jesteśmy przez kogoś sponsorowani. Kolejne pytanie od tej samej pani użytkowniczki. Jak wyglądają przygotowania do odcinków? To jest głównie research. To jest głównie research. Oczywiście pewnego rodzaju podbudowę już mam w głowie, ponieważ z wykształcenia jestem historykiem, więc pewne rzeczy oczywiście siłą rzeczy swoją drogą są w mojej głowie, natomiast staram się bardzo skrupulatnie przygotowywać do odcinków, staram się badać dostępne źródła, staram się porównywać te źródła, bo jeżeli dotyczą konkretnych osób czy też wydarzeń, to one bardzo często od siebie odbiegają. Czytam dosyć dużo książek poświęconych historii, no i robię przede wszystkim analizę tego, co jest dostępne, więc staram się wyśrodkować to, co jest dostępne w konkretnych kwestiach, żeby nie stawać po żadnej ze stron, więc staram się nie być, mówiąc wprost, stronniczy. Więc research, przeprowadzanie analizy źródeł to głównie tym się zajmujemy, jeżeli chodzi o przygotowania do odcinków. Natomiast rzeczywiście bardzo ciężko jest nieraz, jeżeli chodzi o dokumentację chociażby fotograficzną. Ona jest dostępna z legalnych, dostępnych, otwartych źródeł, natomiast często na przykład jest to dokumentacja w bardzo złej jakości i tutaj druga osoba, która ze mną tworzy kanał, której wy nie widzicie podczas odcinków, a która robi naprawdę tytaniczną pracę, jeżeli chodzi o montowanie tychże odcinków, ma bardzo często mój współpracownik bardzo dużo problemów chociażby z tymi fotografiami. Oczywiście, jeżeli fragmenty filmowe pochodzą z różnych oficjalnych źródeł, to tam także zawsze jest dopisek, skąd te fragmenty pochodzą, więc staramy się tak dosyć metodologicznie podchodzić do tworzenia naszych odcinków od strony oczywiście warsztatu zarówno historyka, jak i twórców YouTube'owych. Mam nadzieję, że jakoś nam to wychodzi. Kolejne pytanie, czy ma pan jakieś życiowe credo, którym się pan kieruje? No nie jest tak, że wstaję codziennie rano i powtarzam sobie jakieś credo. Jeżeli chodzi o credo, którym się kieruję zarówno w życiu osobistym, jak i tutaj chociażby na YouTubie, to jest takie credo, żeby nikomu nie przeszkadzać i żeby nie wchodzić z nikim w spory, bo to do niczego dobrego nie prowadzi. Stąd też chociażby no bardzo nieprzychylne nieraz komentarze, które czytamy w postach pod odcinkami naszymi, no jakoś tak niespecjalnie do mnie docierają, nie dotykają mnie specjalnie mocno, bo ja wiem, że te sekcje komentarzy są bardzo często miejscem, gdzie niektórzy użytkownicy, niektórzy uczestnicy tego YouTube'owego życia mogą no, dać upust swoim emocjom i bardzo proszę. Natomiast to jest takie moje, wydaje mi się, życiowe credo, żeby po prostu żyć spokojnie, w zgodzie ze sobą, żeby nikomu nie wadzić i nie wchodzić w jakieś spory ogromne, bo jak pokazuje historia, często wchodzenie w spory bardzo źle się kończyło, zarówno dla jednej, jak i dla drugiej strony, więc po prostu róbmy swoje i nie wadźmy nikomu. Czy możemy spodziewać się kanału na Discordzie? No więc tak, ja już chyba odpowiedziałem nawet w odpowiedzi na ten komentarz, że tak, jak Państwo widzicie, my cały czas staramy się, żeby kanał dawnotemu wypływał na szerokie internetowe fale na różnych platformach, więc pracujemy cały czas też nad tym, żeby kanał dawnotemu był dostępny, że tak powiem, w szerokiej dystrybucji internetowej. Oczywiście chcemy to też robić w ten sposób, żeby te treści docierały do jak największej liczby odbiorców, ale żeby to się nie wiązało chociażby no, z żadnymi uciążliwościami dla Państwa. Staramy się tworzyć te nasze platformy, ten nasz kanał na różnych platformach w taki sposób, żeby on był łatwo dostępny i stąd zapewniam, że z pewnością na rzeczonym Discordzie kanał dawnotemu zagości. Jaki film Pana zdaniem każdy powinien zobaczyć w swoim życiu chociaż raz? Jeżeli chodzi o film powszechny, popularny, to jest to film pod tytułem Lista Schindlera. On wywołuje nieustannie u mnie ciarki, chociaż rzeczywiście z biografią Schindlera ten film ma Trochę wspólnego, ale jest to film naprawdę, naprawdę godny uwagi, zwłaszcza scena z dziewczynką w czerwonym płaszczyku. To wydaje mi się pokazuje grozę wojny, to pokazuje bardzo dokładnie, jak człowiek człowiekowi może być wilkiem i to pokazuje, jak też można przejść wewnętrzną przemianę, obserwując takie brutalne rzeczy. Oczywiście nigdy w życiu nie chcielibyśmy czegoś takiego obserwować i życzę Państwu wszystkim, żebyśmy tego nie musieli obserwować. Natomiast film, który każdy powinien zobaczyć, oprócz Listy Schindlera, to w mojej ocenie Król Lew. To jest film, z którym wiąże mnie historia sentymentalna, bowiem jak większość, mam nadzieję, z Państwa, oglądając ten film jest jedna scena, która ogromnie wzbudza emocje, która jest pewnego rodzaju wyciskaczem łez. I pamiętam jak dziś, mając lat kilka, będąc w kinie z dziadkami, oglądając tę scenę, pamiętam, że ryczałem jak bóbr. Oczywiście mowa o Mufasie i o tej reakcji Simby na martwego Mufasę. I pamiętam do dzisiaj ten płacz wszystkich dzieci, które były na sali kinowej, więc do dzisiaj Król Lew jest dla mnie tym sentymentalnym obrazem, a wynika to też z tego, że oglądałem ten film z dziadkami, których już niestety nie ma, z rodzicami, więc tutaj rodzinne historie też się z tym filmem bardzo mocno wiążą. Więc oczywiście ten, kto nie obejrzał klasycznego Króla Lwa, mówię o animacji, zachęcam gorąco do tego, by nadrobił zaległości. Kolejne pytanie to użytkownik Jerzyk82. Świadkiem jakiego wydarzenia historycznego autorzy kanału dawnotemu chcieliby być najbardziej? No ja mogę powiedzieć z mojej perspektywy. Generalnie jest bardzo ciężko wybrać jedno takie wydarzenie, bo kiedy się czyta, kiedy się analizuje te poszczególne wydarzenia, to chciałoby się być praktycznie świadkiem każdego wydarzenia. Natomiast no, nie ulega żadnej wątpliwości, że wśród tych wydarzeń, których chciałbym być świadkiem, jest kilka. Mianowicie chciałbym być świadkiem, chciałbym obserwować tylko i wyłącznie, i to z odległości, jak przebiegała bitwa pod Grunwaldem, rzeczywiście, jak to wyglądało. Być może z takiej odległości jak Jagiełło, gdzieś na wzgórzu, ulokować się i popatrzeć, jak ta ogromna, wielka bitwa, która zmieniła losy świata, wyglądała. Naturalnie no, chciałbym zobaczyć, jak wyglądała konferencja wersalska, jak to wtedy w Wersalu w zakulisowych dyskusjach wyglądało. Chciałbym zobaczyć, jak wyglądały różne tajemnicze aspekty wydarzeń z XX wieku, o których my oczywiście opowiadamy na naszym kanale, ale tak do końca są to zagadki nierozwiązane do dzisiaj, więc być może znalazłbym odpowiedź na bardzo palące pytania, więc jest tych wydarzeń naprawdę, naprawdę sporo.
No i mamy jeszcze pytanie od użytkownika Jezyk 82. Jeżeli poprzednio, kiedy czytałem ten nick, przejęzyczyłem się, to najmocniej przepraszam. Czy nie sądzicie, że pierwsza wojna światowa dość niesłusznie została zapomniana i zepchnięta na boczny tor względem konfliktu, który miał miejsce 20 lat później? W końcu Wielka Wojna była gwałtownym zakończeniem pewnej epoki, ale bez powodu historycy uważają jej koniec za... Nie bez powodu, przepraszam, historycy uważają jej koniec za kolebkę współczesności. Pozdrawiamy pana Jezyka 82. Czy nie sądzimy, że pierwsza wojna światowa została zepchnięta na boczny tor? Rzeczywiście więcej w powszechnej opinii i w powszechnej świadomości zapisało się z czasów II wojny światowej. I tu, panie Jezyku, wychodzi na to, że jest kilka czynników. Po pierwsze, druga wojna światowa to rzeczywiście jest konflikt no, na niespotykaną dotąd skalę, konflikt niezwykle brutalny, konflikt, który pochłonął przeogromne ilości ofiar, ale to jest też konflikt, który jest pamiętany przez osoby, które jeszcze są wśród nas, które jeszcze mogą nam o tym konflikcie opowiedzieć. To jest konflikt, na którym niestety, i to podkreślam bardzo mocno, bardzo często politycy budują też swoje różnego rodzaju zagrywki polityczne, gdzie ja jestem zwolennikiem tego, żeby polityka z historią nie miała nic wspólnego, żeby politycy trzymali się daleko od historii, a historycy daleko od polityki. Oczywiście pierwsza wojna światowa to tak zwana Wielka Wojna. Dlaczego tak została określona? Bo nie było do czasów pierwszej wojny światowej większego konfliktu, o większym zasięgu, o większej aktywności, o większej mobilizacji. Oczywiście były konflikty zdecydowanie dłuższe, jak chociażby słynna wojna stuletnia, która tak naprawdę trwała 116 lat, ale rzeczywiście w powszechnej opinii ta pierwsza wojna światowa ustąpiła nieco drugiej wojnie światowej. Natomiast warto pamiętać o tym, że tak jak pan wspomniał, pierwsza wojna światowa była, no właśnie, zakończeniem pewnej epoki, bo rzeczywiście z pierwszą wojną światową zakończyła się epoka ówczesnego porządku europejskiego i światowego. To nie ulega żadnej wątpliwości. Zaczęto budować świat zupełnie na nowo. Z jakim skutkiem, sami Państwo widzicie, po 20 latach tak budowano ten nowy świat, że wybuchł kolejny konflikt. Zezwalano na różnego rodzaju ruchy polityczne, ustępstwa w dwudziestoleciu międzywojennym, które no, doprowadziły do tego, do czego doprowadziły. Natomiast ja osobiście powiem szczerze, że jestem fascynatem I wojny światowej. Jestem fascynatem I wojny światowej, ponieważ Był to konflikt, który, tak jak powiedziałem, z którym ludzkość nie miała do tej pory do czynienia. Było to bardzo wyraźne zderzenie dwóch ogromnych frontów politycznych, z którymi do tej pory nie mieliśmy w historii do czynienia. I rzeczywiście bardzo często historycy twierdzą, że pierwsza wojna światowa stanowiła podwaliny pod drugą wojnę światową. Ja moim skromnym zdaniem powiem, że przychylam się do tej opinii. Wiecie, moi drodzy Państwo, historia to jest ciąg przyczynowo-skutkowy. W historii nic nie dzieje się bez przyczyny, a skutek pewnego wydarzenia jest przyczyną do kolejnego wydarzenia. I tak wybitnie było w przypadku zarówno pierwszej, jak i drugiej wojny światowej. To, do czego doprowadziły rozwiązania po pierwszej wojnie światowej, które zapadły w wyniku chociażby konferencji wersalskiej, było rzeczywistym katalizatorem do tego, że w 20 lat później wybuchł jeszcze większy światowy konflikt. I rzeczywiście, szanowny panie, coś w tym jest, że w powszechnej opinii pierwsza wojna światowa jest nieco odstawiona na tor boczny. Natomiast całym pięknem historii jest to, żebyśmy poznawali arkana zarówno tego konfliktu, jak i tego kolejnego konfliktu i żebyśmy nie zapominali, tak jak wspomniałem o tym, że jedno jest bardzo często przyczyną kolejnego. Moi drodzy, będę wyglądał waszych kolejnych pytań, bo jak widzicie, nie boję się odpowiadać na nie. Nie zawarliśmy w tych pytaniach waszych pytania, które się niezwykle często pojawiało w komentarzach, a na które także jestem winien wam odpowiedź. Bowiem w bardzo wielu komentarzach pojawia się pytanie dotyczące pewnych nieścisłości wynikających z algorytmów YouTube'a. Bowiem zastanawiacie się i piszecie do nas w komentarzach, jak to jest możliwe, że jedne z naszych odcinków osiągają kilkutysięczne wyświetlenia, a inne nie potrafią na przykład osiągnąć pułapu 200 czy 300 wyświetleń. I nie powiem teraz tak, jak redaktor Tadeusz Sznuk w teleturnieju 1 z 10, gdzie on wspomniał, że wiem, ale nie powiem, jakoś tak to powiedział. Ale ja nie wiem, po prostu nie wiem, moi drodzy, z czego to może wynikać. Też jest to dla nas ogromną zagadką, też jest to dla nas ogromnym znakiem zapytania, dlaczego tak to się dzieje, ale jak widzicie, no my z uporem maniaka cały czas pracujemy nad naszym kanałem, cały czas pracujemy nad tym, żeby te odcinki pojawiały się cyklicznie, raz w tygodniu, żeby te odcinki mogły do Was docierać, więc robimy wszystko, co w naszej mocy, natomiast z czego wynikają te dysproporcje, nie mamy zielonego pojęcia. Więc Oglądajmy, mam nadzieję, zwracam się do Was wszystkich, którzy to oglądają, udostępniajmy, unośmy kciuki w górę. Ja, jak widzicie, też nie wychodzę z tego założenia, jak słynni influencerzy, youtuberzy, którzy podczas swoich odcinków zarzucają co 5 minut Was, odbiorców, tym, żeby łapki w górę udostępniać i tak dalej. Ja to sygnalizuję tylko i ku Waszej łaskawości zapatruję się na to, że to będziecie czynić. Staram się nie być nachalny, ale z czego wynikają te dysproporcje, niestety nie wiem. Czekam zatem na kolejne Wasze pytania do kolejnego odcinka Q&A. Mam nadzieję, że ten pierwszy nie był zbyt tragiczny, że usatysfakcjonowałem Państwa, którzy zadawali pytania. Więc jeżeli są kolejni, którzy chcą te pytania zadać, będę ich wypatrywał w komentarzach pod naszymi odcinkami. Za dzisiaj Wam serdecznie i pięknie dziękuję i zachęcam do wypatrywania kolejnego premierowego odcinka na kanale dawnotemu.